Montaż pierwszych tablic systemu dynamicznej informacji pasażerskiej rozpoczął się w latach 2012-2014. W Zabrzu takie urządzenia zlokalizowane są już m.in. na Goethego, Placu Teatralnym oraz pętli autobusowej w Rokitnicy. Oprócz tego, że tablice pokazują rzeczywisty czas przyjazdu autobusu czy tramwaju, to przedstawiają także komunikaty tekstowe i graficzne.
To są urządzenia, które sprawiają, że korzystanie z komunikacji miejskiej staje się prostsze i wygodniejsze. Dlatego też realizujemy ten projekt zdecydowanie szybciej. Zakładamy, że za 15 miesięcy naszym pasażerom będą służyć już wszystkie tablice. Docelowo będzie ich ponad 500.
Zarząd Transportu Metropolitalnego od lutego oddał do użytku już 100 takich urządzeń w regionie.
Kolejna partia tablic trafi do 12 miast. W pięciu z nich urządzenia staną te po raz pierwszy. Między innymi chodzi tu o Czeladź, Piekary Śląskie, Radzionków, Rudę Śląską oraz Bytom.
Podstawowa funkcjonalność tablic na przestrzeni lat nie zmieniła się, jednak te nowo montowane w porównaniu do poprzednich wersji mają dodatkowe zalety. Między innymi pokazują komunikaty po obu stronach i są V-kształtne. Dzięki temu informacje wyświetlane są pod innym kątem i są bardziej czytelne. A to niewątpliwie wpływa na komfort pasażera. W naszym mieście nowe tablice elektroniczne powstaną w trzech lokalizacjach, a będą to Zabrze Goethego, Maciejów Kondratowicza i Zabrze Plac Krakowski. Łącznie zainstalowanych zostanie 10 takich urządzeń. A co na ten temat sądzą mieszkańcy?
No super sprawa. Ja się cieszę na przykład.
Nie musimy szukać i tam, wie pani, o, bardzo, bardzo dobre są. Ja dużo korzystam z tego, do Gliwic jeżdżę, do Katowic tu, także to cieszę się nawet z tego. Takie rzeczy powinny być, informacja zawsze jest potrzebna.
To jest inicjatywa potrzebna i mile widziana.
Czy są one lepsze od tych takich klasycznych?
To znaczy uważam, że tak, bo nawet oczekiwania, czas oczekiwania na dany autobus jest podawany i tak dalej. Nie musi nikt, stary senior, myśleć, ile to jeszcze.
Widoczne to jest dla wszystkich, niekoniecznie starsze osoby nieraz nie dowidzą na tych małych tablicach, a tutaj jest to przejrzyste.
Na tablicach zainstalowane zostaną także kamery, a to z kolei przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa w okolicy przystanków oraz pozwoli skuteczniej ścigać sprawców dewastacji.